Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Wiadomość od Wszechświata. Co Wszechświat chce Ci przekazać? Do wyboru będą trzy karty. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Proszę, dokonaj wyboru. Jedyneczka. Wybór jedyneczek. Wiadomość od Wszechświata. Opsa. Co to tutaj? Szóstka mieczy i wisielec, czyli mm, idą jakieś zmiany, ale one są w blokadzie, w zawieszeniu. No dobra. Wiadomość od Wszechświata. No dobrze, jedyneczko, co tutaj chce być Ci powiedziane? Są w Tobie blokady, blokady energetyczne wynikające z przeszłości. Masz, jedyneczko, nieprzepracowaną przeszłość. To może być dzieciństwo, to może być jakaś inna, trudna sytuacja, która miała miejsce w Twoim życiu. Nosisz jakąś ranę emocjonalną, bolesną dość. Możesz być osobą, która często powraca do jakiegoś trudnego wydarzenia, która roztrząsuje, rozgrzebuje przeszłość. I tutaj te karty pokazują, że Wszechświat chce spowodować w Twoim życiu zmiany, ale ciężko jest zrobić to, bo Ty o to nie prosisz. I te karty Tobie przekazują taką informację, że Wszechświat prosi Ciebie o to, żebyś dał, dała przyzwolenie na pomoc, na wsparcie. I wtedy ta pomoc, to wsparcie do Ciebie pójdzie. Tobie nie służy zatrzymanie, Tobie nie służy takie rozpamiętywanie, bycie w takim deficycie energetycznym. Tobie nie służy takie wracanie do tego, co miało miejsce kiedyś. Tobie nie służy takie wchodzenie troszeczkę w rolę osoby, która była kiedyś bardzo skrzywdzona. Ty potrzebujesz to wszystko przepracować, uzdrowić. I w momencie, kiedy Ty to uzdrowisz, kiedy Ty to przepracujesz, te karty mówią, że u Ciebie zacznie się proces mocnego oczyszczenia i Ty ruszysz energetycznie naprzód. Zmieni się automatycznie Twój wizerunek zewnętrzny, Twoje wnętrze, tutaj przyjdzie taka pogoda ducha, radość, uśmiech na twarzy, bo do tej pory jesteś osobą smutną, zamkniętą w sobie. Brakuje Ci tej radości, wdzięczności, uśmiechu, zadowolenia.
Po prostu Wszechświat przekazuje Tobie coś takiego. Poproś nas o pomoc, o wsparcie, a my to wsparcie Tobie i tą pomoc damy. Zacznij się więcej uśmiechać. Przepracuj mm, dzieciństwo, jakieś rany ym, z dzieciństwa. Wewnętrzne dziecko prosi o ukochanie, o zaakceptowanie, o zauważenie. I przede wszystkim też mam takie wrażenie, że potrzebujesz też mocnego i głębokiego oczyszczenia. U Ciebie finansowo też może tak nie iść, jak być powinno, bo tutaj są jakieś rany zadane przez ojca, przez matkę, jakieś takie rany odrzucenia. Trzeba, trzeba po prostu nad tym popracować. Jak Ty nad tym popracujesz, nad tymi swoimi lękami, strachami, gdzieś nad tym, nad tą depresją, bo tutaj też nie ukrywam, trochę już taką depresją też zaczyna wiać, to karty mówią, że automatycznie też w Twoich finansach zacznie się coś uzdrawiać. No dobrze, zobaczymy sobie, co Wszechświat chce Ci przekazać dla jedyneczki. Archanioł Rafał. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Rafał przynosi zdrowie i obfitość, pomoże Ci rozwinąć dar intuicji i wewnętrznych wizji. Wezwij go, jeśli potrzebujesz pomocy w tych dziedzinach życia. Archanioł Rafał ochrania także podróżnych. Jeżeli planujesz zatem wyjazd, karta ta przyniesie Ci pomyślność. Jeśli jesteś uzdrowicielem lub też pragniesz nim zostać, Archanioł Rafał obdarzy Cię czystą, boską energią. Archanioł Rafał działa za pośrednictwem zielonego promienia, uzdrawiania i równowagi. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony przejrzystym, szmaragdowym światłem i wezwij jego pomocy. Afirmacja dla Ciebie? Jestem szczęśliwy, zdrowy i doświadczam obfitości. Przysunę Wam, być może ktoś potrzebuje sobie sam to przeczytać. Zatrzymaj sobie film, zrób sobie screenshota. No dobrze. No to co tutaj jeszcze sobie dopytamy? Co Wszechświat chce Ci przekazać? Potrzebujesz więcej mm, spotykania się z ludźmi. I zobacz, jakie idzie do Ciebie wsparcie od Wszechświata. Idzie to wsparcie od Wszechświata. Potrzebujesz motywować się, zmotywować się. I tak jakby ludzie, otoczenie jest tą energią, która może Ciebie motywować do działania. Dobrze, i co tutaj jeszcze na koniec chce być przekazane? Cierpliwość. Daj sobie na czas, ale przy tym wszystkim pracuj nad sobą i zacznij słuchać też innych, dostrzegać tego, co inni Tobie mówią. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. Co Wszechświat chce Ci przekazać?
Jaka tutaj wiadomość od Wszechświata płynie do Ciebie? Mam takie wrażenie, że tutaj pokazuje się jakaś rana mężczyzny albo jakiegoś partnera Twojego. Być może byłego, być może obecnego, albo jest to rana ojca. I Wszechświat Tobie mówi, potrzebujesz to przepracować. Trochę też tutaj się pokazuje dzieciństwo. Potrzebujesz popracować nad dzieciństwem i nad raną mężczyzny, najprawdopodobniej ojca. Być może ojca zabrakło w Twoim życiu, albo nie był takim, jakim być powinien. Tutaj też karty pokazują, że Twój ród, tutaj coś z Twoim rodem jest pokazane. Tak jakby zaakceptować ten swój ród, tą swoją rodzinę wielopokoleniową. Być może Tobie brakowało tej miłości w rodzinie, ogólnie. Być może nie miałaś takich fajnych relacji z kuzynostwem, z dziadkami, z wujostwem. I tutaj karty mówią, zaakceptuj to. Jak Ty zaakceptujesz ten ród swój, wybaczysz temu rodowi swojemu, czy rodzicom, czy właśnie tym sytuacjom, które miały miejsce w Twoim dzieciństwie, bo to może też chodzić o Twoje dzieciństwo, o Twoją rodzinę, to u Ciebie automatycznie będzie się wszystko układać na płaszczyźnie finansowej i zawodowej. Przyjdą do Ciebie duże zmiany. U niektórych z Was może być nowa praca, u niektórych z Was może być w ogóle praca, jeżeli nie pracujecie. Ale Wy potrzebujecie uzdrowić tą energię rodziny, rodu i energię pieniądza też. Bo być może u niektórych z Was jest zakorzenione coś w rodzaju takiego, wiecie, że bogaty to, to złodziej, bogaty to dorabia się tylko na tym i na tamtym, na lewych interesach, bo bez pracy nie ma kołaczy, bo to trzeba harować od świtu do nocy. No wiecie, tutaj jakieś wzorce są zaciągnięte, jakieś schematy powielane w rodzie, takie rodowe i to trzeba pouwalniać, pooczyszczać. I Wszechświat mm, Ciebie o tym informuje, że jeżeli Ty zaczniesz pracować nad sobą w tych tematach dwóch, to to Twoje życie zacznie się odmieniać. Są u Ciebie blokady. Niektórzy z Was mogą mieć jakieś podczepy, takich właśnie energetyczne podczepy. Potrzebujecie jakiegoś oczyszczenia, ale to jest tylko naprawdę dla niektórych z Was, więc jeżeli z Tobą nie rezonuje, wszystko jest ok, to, no to nie, nie martw się tym, nie przeżywaj tego tak, tak? Nie bierz tego do siebie.
Ale ja tu czuję jakieś podczepy energetyczne, bo jest ta siódemka mieczy. Może być też taka sytuacja, że ludzie, to nie muszą być podczepy energetyczne, ale to bardzo często są podczepy energetyczne. Ludzie też mogą być tacy zawistni, zazdrośni i źle Tobie życzyć. Więc weryfikuj swoje otoczenie. Jesteś osobą bardzo wysoce wrażliwą, uduchowioną też, ciepłą, empatyczną, dobrą. Po prostu o każdej porze dnia i nocy pomogłabyś, czy pomógłbyś innej osobie. Natomiast inne osoby tak Tobie zazdroszczą, ale ja naprawdę nie wiem czego. Tak Tobie zazdroszczą, że jakby mogły, to by w łyżce wody Ciebie utopiły. Z tej takiej zawiści i zazdrości. I Ty potrzebujesz mocnego oczyszczenia, bo otaczasz się ludźmi, mam wrażenie, że nieświadomie. Po prostu jesteś osobą za dobrą i otaczasz się ludźmi, którzy są dla Ciebie bardzo nieżyczliwi. Faktycznie brakuje tu wdzięczności i radości z młodości, z dzieciństwa. Tam jest coś wyparte, tam jest coś, tam są jak, jakieś takie luki, braki, braki w miłości. To jest wszystko do uzdrowienia, to jest wszystko do oczyszczenia. Możesz przez moment być w jakimś takim deficycie energetycznym, emocjonalnym. Brakuje Ci tej miłości, bardzo mocno brakuje Ci tej miłości. Czakra serduszka jest troszkę przyblokowana, bo tak jakby nie czujesz się osobą kochaną. Ale wiesz co? Wszechświat Tobie mówi, że finansowo będzie ładnie, dobrze jest. Idą do Ciebie finanse, praca. Jeżeli nosisz się z zamiarem i chcesz zmienić miejsce zamieszkania, otoczenie swoje, to jest to dobra decyzja. Tylko użyj sprytu. Nie informuj o tym wszystkich. Dopiero jak to zrobisz, poinformuj. Co jeszcze Wszechświat chce, być, chce Ci przekazać? Cierpliwość. Zaufaj wyższej sile życiowej. Ona wie, co jest dla Ciebie najlepsze. Pamiętaj o tym, jeśli zostaniesz poproszony, by poczekać, to czas, który ma Cię przygotować na coś jeszcze lepszego niż to, czego się spodziewasz. Przyjmij więc postawę pełną akceptacji, odpręż się i wykorzystaj ten czas na przemyślenia. Poproś swojego anioła, aby był przy Tobie podczas oczekiwania, tak byś mógł słuchać wskazówek Boga. Nie działaj lekkomyślnie i pospiesznie, kierowany niższą wolą. Gdy nadejdzie właściwy czas, a Ty będziesz gotowy, otworzą się następne drzwi. Cierpliwość jest zawsze wynagradzana. Afirmacja dla Ciebie. Wszystko dzieje się we właściwym czasie. Jeżeli potrzebujesz sobie sam, sama to przeczytać, to proszę zatrzymaj film, zrób sobie screenshota. Dobrze, no to zobaczymy, co tu jeszcze Wszechświat chce Ci przekazać.
Co idzie do Ciebie? Jeżeli masz jakieś intencje, coś manifestujesz, to to do Ciebie przyjdzie. Tylko bądź osobą cierpliwą. Idzie do Ciebie jakaś obfitość, radość, zadowolenie, ale zobacz, ta przeszłość prosi się o... Ta przeszłość prosi się o, um, o zamknięcie, o oczyszczenie. Tak? Może czekać Ciebie jakaś gościna, świętowanie, będziesz w energii radości, ale jest tutaj też klateczka troszkę taka mentalna. I co tutaj jeszcze? Dla dwójeczki. Bądź sobą, zdejmij tą maskę i zacznij być sobą. Zobacz, mentalność ofiary. Widzisz? Trzeba z tego wyjść. No i warto też jest posłuchać innych, mądrzejszych od siebie, jeżeli będą chcieli Tobie coś doradzić. No i kieruj się odwagą, odwagą w swoim życiu. Nie poddawaj się. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. A co dla trójeczki? Płynie od kart, od wszechświata. Jaka wiadomość? Szóstka pentakli. Energia dawania i brania. Myślę, że poproś, a będzie Ci dane. Dobra, trójeczka. Co tu wszechświat chce Ci przekazać? Do przepracowania jest rana. Zablokowana czakra serca. Nosisz jakąś ranę odrzucenia, zdrady, żalu. Jest w Tobie dużo żalu, dużo frustracji, dużo bólu. Przyczynił się do tego jakiś mężczyzna. Mam takie wrażenie. Jakiś mężczyzna mógł Ciebie skrzywdzić, zranić i spowoduje w Tobie dyskomfort emocjonalny, powoduje w Tobie konflikty, złość. Karty mówią, przepracuj to, nie trzymaj tego w sobie, nie obwiniaj się za nic, to nie jest Twoja wina, tak miało być. Takie, takiego doświadczenia miałaś doświadczyć w życiu, to jest po coś, podnieś się, otrzyj łzy, otrzep ten kurz, brud emocjonalny z siebie, wyprostuj się i idź naprzód. Dosłownie wszechświat Tobie o tym mówi. Czeka Cię jeszcze w życiu obfitość, czeka Cię jeszcze w życiu zadowolenie, ale musisz zmierzyć się z tym karmicznym doświadczeniem, bo to jest karma.
To jest karma. Karta sprawiedliwości mówi mi to, co nieuniknione, to jest karma. Jeżeli jest to związek małżeński czy długotrwały, gdzie łączą Was dobra materialne, to czas na, na podzielenie się tym. I tutaj karty mówią, tu nie będzie uzdrowienia. Tutaj mm, idzie do Ciebie rozwód, rozstanie i, i trzeba zmierzyć się z tym i trzeba spojrzeć na to zupełnie inaczej. Potrzebujesz oczyszczenia. Oczyszczenia, a najbardziej oczyszczenia czakry serca. Cierpisz, ale wyjdziesz z tego. Karty pokazują, wyjdziesz z tego. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Staniesz się osobą jeszcze bardziej silną, jeszcze bardziej pewną siebie. Odbudujesz się. Zobacz, na wyniku, rezultacie masz rycerza kielichów. Ty to przepracujesz w sobie, ty to uwolnisz w sobie, ty to odbudujesz w sobie, tak? Ogólnie też patrząc na ten rozkład, bo wiem, że tutaj no nie każdy z Was w takiej sytuacji może być, ale to się bardzo rzuciło w oczy jako pierwsze, więc myślę, że to jest ważna informacja dla kogoś. No, ogólnie patrząc na te karty, może być taka sytuacja, że ktoś może nagle chcieć do Twojego życia wrócić, trójeczko. Nie pozwól wracać osobie, która kiedyś pogardziła Tobą, wyrządziła Ci krzywdę, wprowadziła Ciebie w stan depresji. Nie, jakiejkolwiek osobie, czy to ma być przyjaciel, przyjaciółka, czy to ma być członek rodziny, który kiedyś po prostu wypiął się na Ciebie, okpił Ciebie, czy to jakiś Twój były partner, partnerka. Wszechświat Tobie mówi, wybacz, nie trzymaj urazy, ale nie utrzymuj kontaktu, bo to do niczego dobrego nie będzie służyć. U niektórych z Was karty pokazują, jeżeli jesteście po przejściach, traumach życiowych i walczycie o siebie, walczycie o swoje lepsze jutro, jesteście w procesie jakiegoś uzdrawiania, oczyszczania, to do niektórych z Was może przyjść jakieś zakochanie się w kimś, ale to może być też zakochanie się w sobie, takie w końcu w pełni zaakceptowanie siebie. Karty mi też pokazują, jeżeli Ty, trójeczko, jesteś w takiej sytuacji życiowej, w której potrzebujesz coś domknąć, zamknąć, administracyjnego, urzędowego, coś, co jest związane z prawem, z finansami, urzędy skarbowe, długi, zobowiązania, komornicy, jakieś takie sprawy, to karty mówią, nie rób tego z bólem serca, nie rób, te, nie rób tego z jakąś frustracją, żalem, bo będziesz to blokować. Przepracuj to w sobie, puść to w sobie, otwórz się na te zmiany, a one do Ciebie przyjdą w bardzo łatwy, prosty i życzliwy sposób. Ja widzę u wielu z Was przemianę. Wy będziecie wychodzić z tego trudnego i wymagającego czasu, ale to jest proces. Jesteście w procesie zmian. Co Wszechświat chce trójeczce przekazać?
Zrozumienie. Zbadaj dogłębnie siebie i Twoją obecną sytuację. Pomoże Ci to uświadomić sobie ukryte przyczyny stojących przed Tobą wyzwań. Zapoznaj się z faktami, zanim podejmiesz decyzję. Świadomość samego siebie stanowi niezbędny fundament, na którym można budować solidne związki i przyjaźnie, a także pracować. Zrozumienie własnej osobowości jest konieczne do zrozumienia Twojego duchowego ja oraz misji, jaką masz tu na ziemi. Poproś swojego anioła o pomoc. Afirmacja: dążę do zrozumienia samego siebie i mojego życia. Proszę bardzo, jeżeli potrzebujesz sam, sama to przeczytać, zatrzymaj film, zrób sobie screenshota. Dobrze, no i co jeszcze Wszechświat chce przekazać trójeczce? Widzisz? Idzie ktoś do Ciebie z uczuciem. Stawiaj na komunikację, otwieraj się na komunikację. Będziesz jeszcze w tych radosnych energiach, będziesz jeszcze optymistą, zobaczysz. Zobaczysz, tak jeszcze <laughs> będzie, wow, ale Ciebie transformacja czeka, idą do Ciebie zmiany. I zobacz, pod spodem talii, aż zajrzałam, masz kartę zakochanej osoby, zakochanej w sobie, zakochanej w kimś, byciem kochanym i masz ogromną protekcję od, od sił wyższych. Tak, tutaj trzeba dokonać zmian, trzeba wyrwać się z tego cierpienia. Tak, trzeba odpuścić sobie coś. Ty będziesz wiedział, wiedziała, co masz odpuścić. Ale w tym wszystkim bądź osobą cierpliwą. Nic na siłę. Cierpliwie, małymi kroczkami. Wszystkiego pięknego życzę. Pozdrawiam.